Odpowiedzi na pytania. Iza i Enrico. Czy to jest szczery związek, czy będziemy razem? Iza i Enrico. Czy będą razem? Ty przeżywasz. Ty przeżywasz przez to, czy będą razem. Powiem tak, tutaj emocjonalne chustawki. Tutaj yy... powiem tak, że idą zmiany, ale. Ja powiem tak, takiego stabilnego związku ja tu nie widzę, czy będziecie razem na stabilnym. Na razie ja mówię, że to będą emocjonalne kusztawki. Na razie to, co macie, że możliwe też kontaktu nie macie, albo możliwe to jest, to nie ma, albo emocjonalne kusztawki w związku, no na razie tak będzie. Um, jakoś tak. Jest miłość, ale bardzo ciężka. Dagmara i Rafał. Czy będzie związek dla Gmara i Rafał? Czy będzie związek? Mężczyzna jest charakterny, możliwe czasem chłodny. Tak jakby jest. Na nowy początek jest coś. Po prostu możliwe między wami każdy pokazuje swój charakter, albo każdy nie chce pokazać swoje uczucia, swoje zainteresowania aż takie mocne. I możliwe między wami jest ten flirt, ale nie ma jeszcze tych uczuć, żeby to tak już ten związek był. Każdy zaraz pokazuje swoje takie, że ja jestem, nie będę nic mówić i on tak swój charakter pokazuje. Tu, tutaj na razie flirt, może coś być, jak każdy zmieni podejście do tego związku. Swój charakter troszeczkę tak schować i jednak pokazy swoje uczucia i zainteresowania. Roland i Anna czy się odezwie i czy będziemy razem w stałym związku? Roland i Anna. Roland Anna. Mi wydaje mi się, że ja coś już robiłam, ale jeszcze zrobimy. Roland i Anna. Oj, tutaj koniec emocjonalny. Mężczyzna może przechodzi też transformację. Tutaj trzeba, żeby była poważna rozmowa. I tak będzie, to wtedy... Mhm, mężczyzna chłodny jest droga e, możliwy związek, tylko po prostu trzeba naprawdę usiąść i na poważnie porozmawiać Molgo, Malgorzata i Simone co będzie dalej Malgorzata i Simone co będzie dalej Malgorzata i Simone co będzie dalej mężczyzna jest bardzo zazdrosny idzie na razie po kości. cały czas kręci się w jego głowie no ty jesteś chłodna Możliwa obrażona na niego ale chcesz napisać do niego, no możesz działać, myślę, że on też będzie zadowolony, że, że jednak tak jakby więcej flirtować, więcej taką miłości mówić, no to wtedy będzie tak e, przedłużenia tego wszystkiego. Dorota i Stanisław, czy między nami jest prawdziwa miłość? Dorota i Stanisław, czy jest prawdziwa miłość? Tutaj bolesny związek, taki, że możliwo zazdrość istnieje. Tutaj jest zaoruczenia. Mężczyzna może być młodsze, albo po prostu tak uczucia swoje jakoś pokazuje, tak nie do końca na poważnie. Tak, powiem tak, jest miłość, ale żeby więcej pokazywać, więcej otwierać się, żeby nie było problemu w tym, żeby pokazać, że ty jesteś zainteresowana, flirtować. No jest, szczera miłość. Tak, jest. Na koniec pokazała, że to szczera miłość, miłość. Kinga i Damian. Czy będzie ślub i kto stoi nam na przeszkodzie? Kinga i Damian. Czy będzie ślub? Kinga i Damian. Czy będzie ślub? Tutaj możliwe od niego, tak jakby, idzie jakieś zainteresowanie i mówienia o tym że jednak by, żeby był ślub, miłość tutaj jest na, e, taka, no tak jakby idziesz po lekkości, ty myślisz, że to tak jakby ten związek nie jest taki na tyle prawdziwy, czy tutaj coś przeszkadza, e, no, ja nie widzę aż na tyle takich przeszkód, żeby to ograniczało coś e, tak. Po prostu ty tak jakby idziesz do tego związku i chcesz związku, ale tak jakby między wami idzie tak, że ty nie wierzysz w to, że ty chcesz związku, jakoś tak to pokazano. Że z jednej strony ty chcesz jego widzieć stabilny mężczyzna, a w ten czas yy, nie wiesz, czy to ten mężczyzna. Jakoś tak, cytowo. Nie widzę przeszkody. Jakoś widzę więcej to, że ty nie wierzysz w to, że to możliwe. Asia i Łukasz. Czy Łukasz jest zakochany? I czy zazdrosny? Łukasz jest zakochany i zazdrosny. Jest zakochany. Na pewno będzie chciał stworzyć związek. Czy jest zazdrosny? Ale coś między wami tak jakby nie ma spotkania. Tak jakby. Chcecie, nie chcecie i coś, jak to wam nie daje. Jakiś, jakiś problem jest z tym. Mhm. Między wami jest mężczyzna jakiś. Tutaj tak chodzi o to, że albo między wami jest mężczyzna jeszcze jakiś, który to wszystko mu przeszkadza, że nie daje tej możliwości być razem. Jakoś tak. I albo po prostu. Mężczyzna jest chłodny i tak jakby albo swoje ego, swoją upartość pokazuje i dlatego jakoś taki charakter. No szybciej to, że więc wam jest tak jakby mężczyzna, który przeszkadza. E, możliwo dla ciebie to nie jest problem, a dla niego to jest problem. O tak można powiedzieć. Czy wrócimy do siebie, Jolanta i Paweł? Czy Jolanta i Paweł jeszcze będą razem? Czy wrócą? Ty martwisz się bardzo i dla ciebie to jest taki bardzo problem, bo przyciągania masz i cały czas myślisz i tęsknisz za nim. Czy będziecie razem? Ach. Powiem, tutaj tak jakby inna kobieta tak jakby jest i dlatego to też jest problem tak jakby. Beata i Szymon. Czy wróci do mnie? Czy tęsknie, czy dojdzie między nami do rozwodu? Beata i Szymon czy wróci Beata i Szymon czy Szymon wróci kontaktu nie masz z nim i zainteresowania jakoby idzie w jedne strony jest kłamstwo między wami w rozmowach nie jesteście szczery po prostu powiem tak jakoby jesteście razem jeszcze e, możliwe to że oficjalnie dlatego tak pokazuje czy wróci. Jest miłość między wami. To, że on nie pokazuje miłości, to jeszcze nic nie znaczy. On chciałby związek na nowo. Tylko po prostu musicie nie mówić o to, co się stało. O tym kłamstwie, czy jakaś nieszczerość. Możliwe, możliwe związane coś z pieniędzmi. Też może widzę tutaj taka coś. Albo w rozmowach tak jakby nieszczerość była. To, to po prostu trzeba nic nie gadać. Na nowo zacząć. Na nowo tak jakby związek. Po prostu flirtować, miłość pokazać i wszystko. Nie gadać o tym, co się stało między wami. I wtedy będzie ok jakby zamknąć ten temat i znowu tak jakby zacząć na nowo. Możliwe to, że bardzo fajnie tak jakby pisać przez smsy. Wtedy takie otworzenie jakoś pokazało mi, że to przez smsy tak możecie porozmawiać szczerą. Elisabeth i Łukasz, czy będziecie razem? Czy się odezwie do mnie i czy jest szale, sam, czy w jakimś związku, czy można mu ufać? Dobra, Elżbieta i Łukasz. E, czy będą razem, Elżbieta i Łukasz, czy będą razem, czy będą razem? Elżbieta i Łukasz, czy będą razem? E, no zmian na razie nie widzę. Czy się odezwę do mnie? Czy odezwę się? rozczarowania, Ty jesteś rozczarowana, bo kontaktu nie ma takiego, tak jak kogo ty chcesz, jakby jest możliwy kontakt, jest, ale taki, albo było jakieś takie, no, ale takie minimalne, minimalne i od niego zmian na razie nie ma, a ty chcesz tej miłości. Eee, czy jest tak? Czekaj, czy jest sam, czy kogoś ma? Czy jest sam, czy, czy jest w związku, Łukasz? Czy Łukasz jest sam, czy jest w związku? Tak, kontaktu między wami nie ma. No, bo niego jest jakaś kobieta. Uh -huh. Że może być, że w związku. Małgorzata i Mikołaj. Co Mikołaj czuje do Małgorzaty? Co Mikołaj czuje do Małgorzaty? Oj, coś między wami tutaj przeleciała kłótnia i nie pasuje coś, ból, zmęczenia, a co czuje on tak naprawdę? Mężczyzna jest powoli, tęsknota, charakter pokazuje swój, że on jakoby nic nie czuje do ciebie, chociaż tęsknota bardzo mocna. E, więcej tym nim zakochana, jak on w tobie. E, no, zacznę taki. Tutaj trzeba działać, flirtować. Powiem tak, mężczyzna idzie po lech kości. Renata i Aleks, czy będziecie razem? Renata i Aleks, czy będziecie razem? To, że tak, ale trzeba zmienić rozmowy, takie więcej flirtować, więcej o miłości mówić. Yy, I więcej od ciebie oczekuje, to, że ty może nie mówisz o swoich takich uczuciach i on nie wie o co chodzi, nie, że jeszcze, ale od ciebie tak jakby więcej pokazać, no to wtedy będzie wszystko ok. No i już, dziewczyny, następnym razem następne pytania.